Dzień dobry! Witam we vlogu. Jeżeli macie ochotę spędzić ze mną dzień, to oczywiście zapraszam do oglądania vlogaska. Jesteśmy w samochodzie, jakbyście jeszcze nie zauważyli, i jedziemy. A gdzie jedziemy? Nie mogę wam powiedzieć, gdzie jedziemy, ale jedziemy. Fajnie, nie? I powiem wam, że mam tak po prostu straszną chorobę lokomocyjną, że jeżdżenie gdziekolwiek troszkę dalej bardzo mocno mnie przerasta. Po prostu męczę się niesamowicie. Tyle wam chciałam powiedzieć. Jak znacie jakieś takie bardziej mm, domowe, nieinwazyjne sposoby na radzenie sobie z chorobą lokomocyjną, to piszcie. Mm, ale wszelkie sposoby z apteki albo na mnie nie działają, albo działają na mnie tak, że czuję się jeszcze gorzej, więc trochę słabo.
Wiesz, to nasz zamek to nasza brzeska atrakcja.
Ja wiem.
To nie, nie mogliby zamknąć.
Nie mogliby zamknąć.
To są lata mojego dzieciństwa tutaj.
To jeszcze pamiętasz?
No a co ja, a co ja stara jestem już?
Nie, nie. Pokazałabym wam, jaki ładny widok od góry, ale boję się, że upuszczę. <laughs> No.
Aparat?
<laughs> W sensie tam jest taki ładny, widzicie? Yy, czekajcie. Yy, to. Ogólnie jest to bardzo ładny zabytek. Czy to jest zabytek? Kochanie, czy to jest zabytek?
Tak.
Bardzo ładny zabytek, widzicie? Hej. Nagraj mi to, będę wiedziała, jak moja.
Aha, dobra.
Czekaj, wypcha się. Jest tak Beyoncé?
Tak, tak, Beyoncé, Beyoncé.
Nie za mocno?
Nie.
Dzień dobry, do widzenia.
Dzień dobry.
Nagrywaliśmy filmik. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.
Jestem, jak widzicie, jest zimno, jestem po prostu zapakowana jak bałwan się czuję. Nie mogę się doczekać, aż się z tego rozbiorę. Czekajcie. Spłaszczyłam się, jestem w ogóle tak przemarznięta, że nie wiem, czy za chwilę nie wejdę do wanny, tak bardzo, bardzo na szybko. Eee, zrobię sobie jakąś szybką szamę i będziemy lecieć dalej. Ogólnie mamy jakąś godzinkę postoju. Nie wiem, czy nie zrobiłabym w ogóle z wami live'a na Instagramie, um, ale zobaczymy. I wiem, że pewnie się bardzo mocno zastanawiacie, jakby, gdzie my w ogóle jesteśmy. Nie mogę wam powiedzieć póki co, więc musicie pożyć sobie w niepewności. Dzwonił do mnie w ogóle kurier. Właśnie, kurier. Dobrze, że mi przypomnieliście. O. Speaking of which. Dobra, jestem. Musiałam odebrać e, telefon, który nie był do końca do mnie, bo e, dzisiaj urywają się telefony do Kiszy, bo Kisz ma dzisiaj urodziny. E, więc wszyscy, którzy dzwonią z życzeniami, e, ja odbieram <laughs> telefon. I to jest takie śmieszne, że dzisiaj po prostu odebrałam już niezliczoną ilość telefonów pod tytułem Cześć Karolciu, kochanie, wszystkiego najlepszego! I za każdym razem um, cześć, z tej strony Hera, <laughs> znaczy Beata, znaczy zależy kto dzwonił, okej? E, okej, także tak, kurier właśnie. Przypomniałam sobie, że e, miałam zobaczyć, czy pan kurier... Uuu, a co to? Jakaś nowa paletka pierdolona widzę wyjeżdża. Hmm. Okej, okay. W każdym razie miałam zobaczyć, ponieważ e, dzwonił do mnie pan kurier z U P S-a i e, jako że zadzwonił do mnie dosłownie dziesięć minut chyba po tym, jak wyjechałam z Wrocławia, no to umówiliśmy się, że podrzuci mi tą paczkę i napisze, gdzie ją zostawił. Okej. I zostawił bardzo niedaleko mnie, tylko czy to jeszcze będzie otwarte, jak ja przyjadę? Nie wiem, ale bardzo wygodne jest to, chyba będzie otwarte, zaraz wygooglam, że nie wiem, czy kiedyś tak było, ale teraz jest tak, że jeżeli kurier, e, sorry, mam otwarte okno, jest dobrej woli i nie zasta was w domu, nie zastanie was w domu, no to wtedy jeżeli mu się chce, To y, zostawia po prostu na przykład bardzo wiele żabek albo jakichś różnych sklepów ma u siebie też taki pick-up punkt, e, czyli coś takiego, że można u nich zostawić normalnie paczkę, potem przychodzicie i normalnie się podpisujecie i tą paczkę odbieracie, co dla mnie jest bardzo wygodne. Mm, a myślę, że to jest paczka, którą zamówiłam z Empiku. W ogóle zrobiłam zamówienie na Empiku, ponieważ w strasznie fajnej cenie znalazłam tam e, perfumy, które obiecałam Kisz, że dostanie ode mnie na urodziny. Ale... Okej. Powiem wam, że ogólnie ta chata jest taka trochę creepy. Nieważne. Znalazłam tam jeszcze takie różne rzeczy do włosów. Mam włosa na mikrofonie. Które też od dawna chciałam zamówić, ale to nie są najtańsze marki, więc się wahałam i tam było cholernie tanio. Więc mam nadzieję, że to to, bo zazwyczaj jak się na coś napalam, że o, to to mi przyniósł kurier, to to mi przyniósł kurier, to potem się okazuje, że to jest coś zupełnie innego. No nic, dobra. Ja lecę e, zjeść przede wszystkim i myślę, że będziemy się widzieć w drodze powrotnej. Chciałam Wam tylko pokazać widok, który po tej stronie, który po tej stronie nie jest może najpiękniejszy, ale jak zrobimy tak, czekajcie, bo ja zawsze się boję Wam pokazać takie widoki, bo ja się zawsze boję, że mi aparat wyleci. E, jesteśmy bardzo wysoko i zawsze się jaram takimi widokami, bo są przepiękne.
Oh, goddamn, you made me feel sweet. And if I'm losing my mind, would you lose yours with me? You made me wanna melt like butter in the pan. It's hard to keep my cool, knowing I'm your man. So let's spend some time wasting it away.
Dobry wieczór, witam w restauracji McDonald's, z tej strony Wiola. Czy mogę przejąć zamówienie?
Dobry wieczór, poproszę wieśmaka w zestawie. Średnie frytki, średnia kola.
E, Wieśmaka w zestawie powiększonym, duże frytki, duża kola?
Średnie frytki, średnia kola.
E, zestaw średni, tak?
Tak, zestaw średni. I wieśmak będzie bez mięsa.
Proszę?
Wieśmaka poproszę bez mięsa.
Wieśmak będzie bez mięsa.
Mhm. I jeszcze do tego cztery sosy śmietanowe.
Cztery sosy śmietanowe.
Tak jest.
Sinowy poproszę.
Okej. Polecam jeszcze ciasteczko jabłkowe.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
trzydzieści dwa osiemdziesiąt, zapraszam do okienka zapłać.
Super, dziękuję pięknie.
Dziękuję.
O, mój dzieciaki, dzieciaki, przyszła, przyszła do mamy, przyszłam do mamy, taka jestem piękna, tak? Co robiłaś, jak cię nie było? Spałaś na mojej poduszce, jak cię nie było. Mm. No jeju. Okej, jestem, kochani. E, wzięłam sobie szybką kąpiel. Wiem, że mam mega czerwone oczy, soczewki, okulary, podróż, wiecie, jakby y, pracująca mama style. I odpakowałam już tą paczkę tak względnie, ale stwierdziłam, że do końca odpakujemy ją sobie razem, bo tu są produkty, o których chciałabym Wam troszkę opowiedzieć. Są tutaj też produkty do włosów, a Wy mnie tak często pytacie o włosy, że to jest świetna okazja, żeby podpiąć się pod ten temat. Nie wiem, czy zauważyliście, że ja swoje włosy jeszcze trochę bardziej przycięłam. Let's go! Ok, zacznijmy w ogóle od perfum, o których mówiłam Wam już w dzisiejszym vlogu. I to jest Beyoncé. Um, słuchajcie, ja już Wam mówiłam gdzieś, że uwielbiam zapachy Beyoncé. I teraz tak. Wszystkie osoby, które lubią słodkie zapachy, takie trochę przyciężkawe, z ogonem, może nie do końca nadające się do pracy, ale już na randkę bardzo. Czuję się teraz jak jakaś taka youtuberka recenzująca perfumy high-end. No to jeżeli lubicie takie perfumy, które absolutnie nie pachną tanio, to jest bardzo ważne, bo wiecie, są takie słodkie ulepki, mm, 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 not my style, no to wszystkie wody, zapachy Beyoncé, które są w tych takich klapsydrowych, nawet nie wiem jak to nazwać, no nie no, klapsydrowe to może nie do końca, w takich e, opakowaniach bardzo, bardzo gorąco Wam polecam. E, są różne, jest taka czerwona Beyoncé, jest bardziej bordowa Beyoncé, jest różowa Beyoncé, jest niebieska Beyoncé i ja je wszystkie kocham. Jeżeli chodzi o resztę jej zapachów, już po prostu w innych opakowaniach to nie znam, więc się nie wypowiem. I ten powiedziałabym, że jest najmniej słodki, najmniej ciężki i najmniej ogoniasty z nich wszystkich. On jest słodki, on jest ciężkawy, on jest taki, wiecie, sexy flexi, ale jeszcze do tego poziomu, że do pracy spokojnie można by go było użyć według mnie. Także jeżeli lubicie takie zapachy, to bardzo serdecznie polecam. Słuchajcie, nos mi swędzi, co ja się go naszukałam.
Co ja się go naszukałam i w końcu mi w ogóle wyskoczyło, że on jest na Empiku. Czy wy wiedzieliście, że w Empiku można sobie zamówić rzeczy, które nie są książką, płytą, filmem, plakatem? To jak nie wiedzieliście, to już wiecie. E, że tam w ogóle jest kategoria jakby uroda i tam jest od groma rzeczy urodowych. E, także tak, w sumie otworzyłam je nie myśląc, mam nadzieję, że uda mi się je z powrotem tak zapakować, wiecie, tak, żeby nie było. Ale jestem bardzo zadowolona, bo udało mi się je wychwycić w naprawdę fajnej cenie. I tutaj jakby zrobiłam dość spore zamówienie. Proszę mnie nie oceniać, bo ja na to wszystko mam wymówkę pod tytułem było w fajnej cenie, ok? Więc de facto zaoszczędziłam. Jeszcze w ogóle ja Wam nie powiedziałam nazwy, nie? Krzyczcie na mnie. To jest Beyoncé Heat Seduction. I ogólnie chyba większość w tym opakowaniu mają w nazwie Heat, nie? Bo wyszła pierwsza Heat i potem po prostu miały dodawane jakieś różne nazwy. Nie powiem Wam teraz, to jest pięćdziesiąt mililitrów, nie powiem Wam, jaka konkretnie była cena, chyba coś koło pięciu dyszek, nie, nie, nie krzyczcie jednak. Zostawię Wam link po prostu directly do tego miejsca, do tego jakby, no konkretnie do tego produktu w opisie. Dobra, co my tu jeszcze mamy oprócz zapachu? Maseczki. Słuchajcie, popłynęłam totalnie przy tym zamówieniu. Mase... Maseczka z HolikaHolika. Ona wygląda w ten sposób. I to jest, słuchajcie, miodowa maseczka Sleeping Pack z akro, acerol, jakby, nie wiem, to jest albo wiśnia, albo czereśnia. Przyznaję, nie przygotowałam się. Ja ogólnie uwielbiam maseczki z HolikaHolika i też wiecie, że jestem maseczkowym freakiem. I teraz tak, z tej serii, jakby jej siostra, prawie że bliźniaczka, jest identyko, tylko że samy miód. I ten sam miód też jest fajnie, ale ta z wiśnią lub czereśnią sprawdza mi się o wiele, o wiele fajniej. Ja już zużyłam jedno całe opakowanie tej i jedno całe opakowanie tej miodowej. I definitywnie wolę wrócić sobie do tej. Ona w środku prezentuje się w taki sposób, jeżeli chodzi o konsystencję. Okej, udało mi się otworzyć. To jest taki glutek, jakby mam nadzieję, że... A nie. O! Słuchajcie, jak robię tak, no nie wylatuje, dopóki nie macham, dobra? I to jest maseczka, którą ja bym polecała do cer takich, jaką mam ja, czyli suche, odwodnione, zmęczone, szare, przesuszone. Yy... A pachnie? I to jest maseczka, yy, którą nakładamy na noc, teoretycznie. Producent zaleca nakładać ją na noc, ponieważ wiecie, w nocy regenerujemy się, więc mówi się, że fajnie jest takie odżywcze produkty nakładać w, właśnie na noc, bo one się wtedy fajnie, nasza skóra fajniej je pije i więcej z nich po prostu zyska. Nie do końca lubię Mieć lepką buźkę na noc, ale jak mam bardzo po prostu zmęczoną skórę, która potrzebuje, krzyczy o opatrunek dosłownie, to wtedy nakładam ją również na noc, ale bardzo często nakładam ją przed jakimiś większymi wyjściami albo kiedy po prostu moja skóra tego potrzebuje w ciągu dnia, ale jakby warunek jest taki, że to musi być minimum, minimum godzina. Po prostu według mnie nie ma sensu nakładać takiego produktu na krócej. To nie jest zwykła maseczka, którą nakładamy na, wiecie, dziesięć piętnaście minut max. Nie. Ja ją często nakładam na po prostu w ciągu dnia, jak montuję wideo, czy robię cokolwiek innego, na kilka godzin i chodzę sobie w niej po domu. E, zmywam ją do zera, ale zmywam ją samą wodą. I cudownie, cudownie po prostu odżywia skórę dalej. Nie mogłam sobie odmówić i wrzuciłam do koszyka jeszcze kilka maseczek w płachcie i tutaj nie mam też nic nowego, tylko coś, co znam. Mam maseczkę na przykład z Bielendy, którą bardzo lubię. Mam tutaj Beauty Key aloesowe. Kto mnie ogląda i nie wie, że uwielbiam aloes, jakby Eveline i Garnier. Bardzo je lubię i bardzo je wszystkie polecam. Jeżeli ktoś jest tutaj faktycznie nowy i nie wie, to pamiętajcie, że ja nie mam cery młodej, niestety już. Ja nie mam cery przetłuszczającej się, ja nie mam cery trądzikowej, więc nie mówię, że te produkty będą złe do takiej cery, bo moja siostra ma taką cerę i na przykład e, jakby po tych wszystkich, wiecie, takich jakichś maściach, różnych produktach przeciwtrądzikowych, które niestety przesuszają skórę, to fajnie jest sobie nałożyć coś, co ją odżywi i nawilży, bo pamiętajcie, że cerę trądzikową i tłustą też koniecznie trzeba nawilżać. Bo wiele osób o tym zapomina i przesusza i to jest po prostu taka, wiecie, odwrotna robota. Nie robimy tak. E, natomiast to są głównie produkty dedykowane do po prostu cery, która potrzebuje takiego zastrzyku nawilżenia, e, która nie martwi się o to, że coś zapcha albo że coś będzie za ciężkie. Takie turbo nawilżające i odżywiające. E, nawet niektóre powiedziałabym, że czasem nawet natłuszczające. No i zostało to, co mnie osobiście jara najbardziej, czyli produkty do włosów. I głównie przez te produkty postanowiłam, że otworzymy sobie tę paczuchę razem, bo wy mnie tak niesamowicie często pytacie o ogólnie włosowe tematy, a ja tak rzadko mam czas, żeby zrobić wam e, stricte włosowy filmik, więc oto jestem we vlogu włosowo. I mamy tutaj jeden produkt, który znam, gdzie on jest i który używałam, e, a dwa kolejne będziemy testować, ale po kolei. E, zerkam tam, bo tam jest Moska na łóżku, która właśnie poszła i jak paniusia położyła sobie w ogóle główkę na poduszkę, jakby...
Too much. E, T G, Tigi, jak kto woli. To jest, z tego co mi się wydaje, siostrzana marka Toni and Guy. Fun fact, kiedyś przez chwilę pracowałam w salonie fryzjerskim Toni and Guy w Anglii. Historia na zupełnie osobny film. E, która nazywa się Damp Blonde. I w ogóle z tyłu na opakowaniu jest napisane na samej górze: You must have a sense of humor to use our products. I ja się totalnie zgadzam, bo te ich opisy i nazwy są takie śmieszne. I mam z tej marki jeszcze jedną e, odżywkę, maskę. No to niby jest odżywka, to niby jest maska. Ja nie oddzielam tak produktów do włosów. Dla mnie to jest po prostu produkt maskowo-odżywkowy i, i, i nie ma różnicy, czy to jest maska, czy odżywka. I teraz tak, to używałam, nawet nie jestem w stanie zliczyć, które to już będzie moje opakowanie, szóste, siódme, nie wiem. E, natomiast to jest u mnie nowość. E, uwielbiam produkty mm, T G, ponieważ zawsze, jak zdarzy mi się spalić włosy, nie żeby tak było tym razem, moje włosy są teraz w bardzo dobrej kondycji, ale wolę zapobiegać. Zawsze jak udało mi się spalić włosy w moim młodszym żywocie, to zawsze wracałam do produktów między innymi tej marki. To są produkty takie, wiecie, trochę z, no definitywnie z wyższej półki. One nie są najtańsze, ale na Empiku są... Nie chciałabym Was skłamać, jeszcze raz powiem, że linki będą w opisie, koło trzech dych chyba kosztowała? No, chyba coś takiego. E, ta już była droższa, no bo wiecie, maska. To są produkty, one nie mają jakiegoś supernaturalnego składu. To już jest rzecz gustu i rzecz tego, co wolą Wasze włosy. Pamiętajcie, że każde są inne i każde wolą co innego. Moje włosy lubią chemię, moje włosy lubią silikony, e, moje włosy lubią wszystkie te rzeczy, które nie do końca są bio. Natomiast y, rzeczy bio i naturalne też czasem lubią sobie łyknąć. To są produkty dedykowane przeze mnie do może nie głównie blondynek, ale do dziewczyn i chłopaków, którzy mają tak spalone włosy chemicznie, czyli na przykład rozjaśniaczami albo dekoloryzacją, że te włosy już się dosłownie łamią. Ja nieraz miałam taką sytuację w moim życiu. Zresztą na kanale jest film, jak wypadły mi włosy od rozjaśniacza i to nie jest clickbait. E, gdzieś tutaj będziecie mieli w proponowanych. I wtedy zawsze sięgam po takie terminatory odżywkowe. To są produkty, które naprawdę hardkorowo odżywiają te włosy, ale też hardkorowo je otulają, także nawet bardzo zniszczone włosy będą wyglądały o wiele zdrowiej. Na temat maski się Wam tutaj nie wypowiem, ponieważ jeszcze jej nie testowałam, ale powąchajmy ją sobie, bo ogólnie te produkty pachną sztos.
Mm, to jest taki zapach trochę cukierków, trochę owoców, no w każdym razie jest piękny i zapachy tych produktów utrzymują się na włosach, co jest dla mnie ogromnym plusem. E, będę testować, dam Wam znać. I ostatnia rzecz, jaką zamówiłam, to jest Mythic, Mythic, whatever, jak to woli, Oil. I L'Oreal Professional to jest druga obok Toni and Guy'a jeszcze, e, więc w sumie trzecia marka, do której zawsze wracam, jak mam zniszczone włosy. I jeszcze raz powtórzę, nie zrozumcie mnie źle, moje włosy teraz nie są jakoś super zniszczone, e, tym bardziej, że ja je ostatnio bardzo mocno ścięłam. I to tutaj na końcach, mimo tego, że jest e, jeszcze rozjaśnione, to one są w naprawdę super, super kondycji. No ale właśnie dlatego, że o nie dbam, nie oszukujmy się, tak? Ja ostatnio, wiecie, zaczęłam częściej kręcić włosy, falować tą moją falownicą i mam coś w oku. I ym, też jakby przy tym patrzę na to, żeby miały jeszcze większą ochronę, jeszcze specjal-, specjalną opiekę, wiecie, o co mi chodzi. O tym olejku to ja się po prostu tyle nasłuchałam, tyle naczytałam i tyle naoglądałam, że musiałam go w końcu mieć. To jest znowu taka linia, seria włosowa, już fryzjerska. W bardzo wielu salonach fryzjerskich możemy zobaczyć tę markę, e, tę linię, nie wiem bardziej jak mówić, czy tę markę, czy tę linię. E, ja moje włosy uwielbiają, nawet nie jest to, że ja uwielbiam, tylko moje włosy uwielbiają. Podobno ten olejek to jest cud. Nie wiem, bo jeszcze go nie używałam. Zobaczmy, jak on pachnie. Zobaczę tak, bo nie chcę, wiecie, wyciskać i marnować kropli. Pachnie przepięknie. E, także zobaczymy, czy u mnie się sprawdzi. Po składzie wnoszę, że tak, bo moje, moje włosy lubią takie rzeczy. E, I jeżeli ktoś się zastanawia, to to nie jest produkt do olejowania włosów. Absolutnie nie, bardzo nie. To jest produkt, um, tak zwane silikonowe serum, czyli nie to, że on jest jakiś super silikonowy, e, znaczy zakładam, że ma w składzie silikony. Natomiast mam na myśli to, że to jest produkt do, e, głównie do końców, ale nie tylko. To już zależy od tego, jakie macie włosy, jaka porowatość, jaka długość. Natomiast to jest produkt, który ma, tak Wam to wytłumaczę, nawilżyć, nawodnić, tak, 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 ale on ma głównie otulić Wasz włos, e, żeby on był, on, one bardziej odporne, żeby włosy były bardziej odporne na zniszczenia, uszkodzenia mechaniczne, czyli na zamek od kurtki, na wiecznie przewieszoną torebkę przez włosy, na wiatr, na szczotkę, na różne takie rzeczy. Nasze włosy codziennie totalnie się niszczą od takich rzeczy. I właśnie po to jest serum. Ono jest oczywiście po to, żeby wygładzić, nabłyszczyć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wyobrażam sobie mojej pielęgnacji włosów bez serum.
Nawet jak mam tak krótkie włosy jak teraz, gdzie żeby utrzymać tą długość, to podcinam je średnio raz na miesiąc, więc bardzo często i to jest na tyle często, że moje końcówki nie mają nawet czasu, żeby się zniszczyć porządnie. I tak nie wyobrażam sobie nieużywania takiego produktu. I nie mówię tutaj o tym konkretnie produkcie, tylko o, o produkcie tego typu. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dam Wam znać, jak sprawuje się Mythic Oil i ta maska. Resztę produktów, tak jak mówię, testowałam już, więc na pewno gdzieś w filmach zobaczycie moją opinię na ich temat. No i to, że zamówiłam je kolejny raz, to znaczy, że mi się fajnie sprawdziły. A Wy, jeżeli używałyście, używaliście albo tego, albo tej maski, to piszcie mi koniecznie w komentarzach, bo wiecie, może ktoś na przykład, jakaś moja widzka się zastanawia, czy kupić, chciałaby więcej opinii, więc pomagacie w ten sposób. Pamiętajcie, że nie tylko ja się wami, z wami, nie tylko ja z wami dzielę się e, moimi ulubionymi produktami, czy opinią na temat produktów, ale Wy z nami tutaj wszystkimi też. Dobra, przypominam, że na dole macie linki do wszystkiego. I teraz co? Lecimy zrobić sobie jakąś szamkę. Okej, kochani, ja z fryteczkami na kolację robimy masę. Będę teraz montowała tego vloga i jak go zmontuję, to dam, żeby się zapisywał i będę szła spać, bo jestem dzisiaj tak strasznie zmęczona, że to jest po prostu masakra. Żałujcie, że nie widzicie Kimi, która właśnie stoi na dosłownie kraniuszku łóżka z nadzieją, że dostanie chociaż kawałeczek fryteczki. Dobra, dziękuję, że ze mną... Kimi, nie wolno zeskakiwać na aparat. To naprawdę nie jest najlepszy pomysł pod słońcem. Dziękuję, że z nami byliście. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oglądając tego vloga. Kimi, panuj nad sobą. Widzimy się już niedługo w kolejnym. Buziaczki. Mua. Pa, pa!